Towarzysze, więc nagrywam ten filmik, by podzielić się z wami bardzo dobrą informacją. Mianowicie Facebook postanowił hucznie świętować 80. rocznicę powstania Polskiej Partii Robotniczej 5 stycznia 1942 roku i z tej okazji fanpage Konfederacji na Facebooku został zablokowany, więc dziękujemy i prosimy o jeszcze. Miejmy nadzieję, że w niedalekiej przyszłości inne prywatne konta członków Konfederacji, posłów Konfederacji i w ogóle wszystkich wolnorynkokretynów także zostaną zablokowane. Więc ta informacja mnie rozśmieszyła, a jeszcze bardziej rozśmieszyły mnie wypowiedzi różnych członków Konfederacji. Bosak zapowiedział, że tutaj będzie proces wytoczy Facebookowi, więc w kontekście takim, że tutaj w ostatnich czasach, no to prezydent Trump, najpotężniejszy człowiek na ziemi, został zablokowany przez różne social media i on gówno mógł zrobić. Wielu innych polityków także zostało zablokowanych przez social media, ludzi, którzy posiadali władzę i gówno mogli zrobić. To co może zrobić taki Bosak? Bosak, kim ty jesteś? Ty jesteś zerem. Konfederacja jest to partia, która balansuje tutaj na granicy progu wyborczego. <laughs> I nie macie żadnej władzy. I nawet jeśli zrobicie ten proces, i nawet jeśli dostaniecie jakieś odszkodowanie w wysokości, nie wiem, 20 tysięcy złotych, no Zuckerberga to nie zaboli. No ale przede wszystkim rozśmieszyło mnie ta cała bezczelność i ta hipokryzja. Te gnoje, te wolnorynkowe gnoje, które cały czas powtarzają, że państwo nie powinno wpieprzać się w gospodarkę, że najlepsza polityka gospodarcza państwa to taka, której nie ma, że po prostu burżuj w swojej firmie może robić wszystko, że państwo nie ma prawa ograniczać tego burżuja, nakładać płacy minimalnej, tutaj różnych ograniczeń co do długości czasu pracy, że tutaj burżuj musi zapewnić takie czy inne odzież ochronną, że nie można zatrudniać dzieci poniżej tam 7 roku życia i wiele innych przepisów. Oni cały czas przeciwko temu protestują, mówiąc, że burżuj w swojej własnej firmie jest królem i nikt nie może tutaj mu się wpieprzać. I kiedy oni tutaj udzielając swojego, właśnie występując na Facebooku, nagle zostali zablokowani, to oni apelują do państwa. Oni apelują do państwa o to, żeby państwo tutaj tym problemem się zajęło. A z jakiej racji państwo ma się tym zająć? Jakiej racji państwo, które na przykład taki Mentzen, który robi biznesy na tym, że zarabia pieniądze na okradaniu państwa polskiego, zarabia pieniądze na tym, że ludzie w Polsce nie płacą podatków albo te podatki płacą jak najmniejsze. Wy jesteście pasożytami społecznymi, przez które codziennie państwo traci. Przede wszystkim traci przez takich cwaniaczków jak was Mencwel cały. I wy teraz domagacie się tego, żeby to państwo polskie was broniło. W dupę, w dupę się pocałujcie.
No, co jeszcze? No przede wszystkim mam tutaj taki komentarz ogólnie, no i chciałbym jakby, no w moim przekonaniu, no Konfederacja została potraktowana jak taka zużyta prezerwatywa, że kilka lat temu te social media ewidentnie promowały takich świrów. W czasie, kiedy tutaj rynek medialny był zdominowany przez media korporacyjne i media rządowe i te social media koniecznie chciały tutaj wykreować siebie jako alternatywę dla tych mediów oficjalnych, to promowały Cejrowskiego, to promowały Maxa Kolonkę, to promowały Korwina Mikke i wielu innych świrów związanych z waszym środowiskiem. Kiedy byliście potrzebni, to was promowano, a wy wtedy tutaj gadaliście o tym, że wy jesteście niezależni, że za wami stoi wolność internetu i tak dalej, i tak dalej. Nie rozumiejąc tego, że wy jesteście tylko pionkami korporacji i ta korporacja, kiedy was już nie potrzebuje, to się was pozbywa, tak jak się człowiek pozbywa zużytej prezerwatywy. <laughs> Teraz można się was pozbyć i miejmy nadzieję, że znikniecie z przestrzeni publicznej. No i co? Nie pozdrawiam!